Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, pewnie już większość z Was wie, że od 16 października rusza promocja na kolorówkę w Rossmannie. Promocja ta potrwa do końca października, dokładnie do 31 i można powiedzieć, że na ten moment oficjalnie to chyba z grubsza tyle wiemy. Znaczy wiemy również, że rabaty będą sięgały do 60%, że część z tych rabatów na produkty to może być 30%. Wiemy, że jest gazetka, którą gdzieś tam można już zobaczyć i tam przykładowe produkty właśnie zostały zaprezentowane, jakie będą na nie również rabaty. Natomiast gdzieś tam się mówi, że nie wszystkie właśnie produkty będą miały jakąkolwiek przecenę i to chyba zasadniczo tyle. Dużo jak zwykle niewiadomych, dodatkowego takiego pewnego potencjalnego niesmaku tej całej, wiadomo, akcji promocyjnej dodaje fakt aktualnej sytuacji w kraju. Więc ja chciałabym, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ja osobiście nikogo nie namawiam do zakupów w Rossmannie stacjonarnie. Pamiętajcie, że ta promocja również działa w internecie i spokojnie w zaciszu domowym możecie najlepiej minutę po północy, bo wtedy jeszcze wszystko jest dostępne, kupić, zrobić po prostu zakupy przez internet i dostaniecie tą przesyłkę prosto do domu. W poprzednich promocjach było tak, że wyłączono możliwość zamówienia przez internet i odbioru w perfumerii. Myślę, że tym razem będzie tak samo, ponieważ to było całkiem logiczne posunięcie. No i tyle ode mnie. Czy oczywiście za kuriera zawsze w Rossmannie się płaci, to jest chyba około 13 zł. Czasem będzie to opłacalne, czasem nie. Wszystko wiecie, zależy od tego, na jakie produkty się zdecydujemy, na jakie będą na nie rabaty i czy w ogóle warto decydować się na tą promocję, bo czasem jest, kochani, tak, że te produkty w tych cenach, które możemy kupić właśnie w Rossmannie tej promocji, są ogólnodostępne przez 365 dni w roku, po prostu w innych sklepach internetowych, ba, czasem nawet w niższych cenach, a tam mamy pewność, że kosmetyki na pewno nie były otwierane i tak dalej, i tak dalej. No ale dobrze, kochani, ja przychodzę dzisiaj do Was z moimi propozycjami, z moimi produktami, które faktycznie jakby u mnie w domu się znajdują, które mogłabym Wam polecić. Będzie jedno małe oszustwo, ale to Wam powiem, o co dokładnie chodzi. Nie wertowałam strony internetowej, nie wertowałam jakoś specjalnie swojej głowy, ani żadnych zakamarków swojego domu. Wybrałam tylko i wyłącznie te produkty, które wiem, że są spoko, które wiem, że mi się sprawdzają, których faktycznie używam, bo nie o to chodzi, żeby, wiecie, nawalić tych produktów nie wiadomo ile w tym filmie, albo robić przegląd internetu i na tej podstawie coś typować. Chciałam po prostu Wam polecić to, co mi się sprawdza. Zapraszam Was gorąco do oglądania. Zostawię Wam linki do tych produktów w opisie, mam nadzieję, że się wyrobię, ale zostawię Wam przekornie do Ceneo, tak żebyście mogły zobaczyć, jakie są ceny w innych miejscach po prostu tych produktów. Tum, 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 autoreklama. Kochani, jeżeli film Wam przypadnie do gustu, bardzo Was proszę o zostawienie kciuka do góry, o napisanie komentarza. Czekam na Wasze również rekomendacje, co Wy planujecie kupić na promocji w Rossmannie, czy może w ogóle ją bojkotujecie. Dajcie koniecznie znać, subskrypcja, komentarz, kciuk w górę, będzie mi strasznie miło, a ja już nie przeciągam, dum, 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 po autoreklamie. Zapraszam na film. I może zacznę od najnowszej kolekcji Wibo, czyli Wibo Doll. Jeżeli nie widzieliście testu, to jest on u mnie na kanale i w skład tej kolekcji wchodzi ileś tam produktów, ale to jakby nieistotne. Natomiast produktem, który moim zdaniem jest zdecydowanie wart zakupu, jest taki oto duet, a więc wypiekany róż i rozświetlacz. Powiem Wam, co jest atutem, choć można zobaczyć to właśnie dokładnie w tymże teście, że ten rozświetlacz, przepraszam, ten róż jest taki bardzo laleczkowaty, jest bardzo taki cukierkowaty, jest błyszczący, ale nie jest przy tym tandetny. Możemy go zarówno nakładać na matowy róż albo zamiast matowego różu i traktować tylko i wyłącznie to właśnie jak róż. Ja go dzisiaj mam na policzkach w bardzo oszczędnej ilości i bardzo fajnie to wygląda na żywo. Nie wiem jak na Waszych odbiornikach. Rozświetlacz jest szampański, jest naprawdę spoko produktem i powiem Wam, to jest takie coś oryginalnego, szczególnie no, jeśli chodzi o tą część rzecz jasna z różem, więc ja osobiście Wam ten produkt polecam, mimo że jest u mnie stosunkowo krótko. Drugi produkt, który Wam polecam z tej kolekcji, to jest eyeliner. One wyszły dwa, złoty i taki różowy. Ja kupiłam tylko złoty i polecam Wam ten eyeliner. To jest eyeliner brokatowy z drobinkami takiego wiśniowego brokatu. Czyli to jest taka mocno zmielona jakby masa, jakby taki turbopigment z czymś płynnym i do tego dowalony jest brokat. Eyeliner jest dobrze, mamy dobrą jakby ilość produktów w bazie. W związku z tym bez problemu możemy namalować właśnie taką kreskę tutaj na wykończenie górnej krawędzi oka, czy po prostu jako akcent. Jest przyzwoity. Ja mam na tym punkcie obsesję, bardzo lubię takie eyelinery właśnie do wykańczania tej górnej krawędzi makijażu i muszę przyznać, że ten jest spoko. Mi osobiście jedyne, co mi przeszkadza, to właśnie ten brokat. Dla mnie ono mogłoby go nie być, tych wiśniowych drobin, bo one dla mnie trochę są ni w gruchę, ni w pietruchę. Ale mimo wszystko bardzo ładnie wygląda na oku, zdecydowanie Wam polecam. No a na tej promocji, zakładając, że to będzie przecenione, kupicie to naprawdę w korzystnej cenie. Jeśli chodzi o pozostałe produkty, tutaj mam taki trochę miszmasz, może polećmy tym jednym oszustwem, o którym wspomniałam. To jest jedyny produkt, który Wam polecam w jakimś stopniu w ciemno, choć go używałam. I przyniosłam sobie, żeby nie zapomnieć, bazę Fenty. Słuchajcie, baza pod podkład Wibo. Ja Wam zostawię konkretnie do niej link, taka właśnie bardzo w podobnym opakowaniu. To jest baza, która jest naprawdę podobna do Fenty. Oczywiście to nie jest zamiennik, oczywiście to nie jest ten sam efekt, oczywiście to na pewno nie jest ten sam skład. Cholera wie, co jest, wiecie, bardziej jakieś tam ewentualnie potencjalnie zapychające i tak dalej, i tak dalej, ale jest bardzo, bardzo zbliżona, czyli bardzo podobnie podkłady się zachowują na bazie właśnie z Wibo do Fenty.
Ja swoją Wibo oddałam koleżance, wręcz ją wcisnęłam jej tą bazę, właśnie mówiąc, że ponieważ ja mam Fenty, to ta Wibo mi niepotrzebna, a naprawdę ten efekt jest bardzo, bardzo zbliżony, więc Wam polecam. Jeśli chodzi o podkłady, to ostatnio coś, z czego bardzo często korzystam i zabijcie mnie, czy to jest nadal w Rossmannie, czy tego nie ma w Rossmannie, naprawdę trudno się połapać. Jeszcze wiecie, co Rossmann to trochę coś innego. To jest jakby co sprawdzona stara dobra Missha Perfect Cover 21. To jest ostatnio krem BB, 21 to jest kolor. To jest krem BB, po który ja ostatnio bardzo często sięgam. Dzisiaj też mam go na twarzy. Bardzo naturalny, szybki, bardzo naturalny efekt i szybki makijaż, ponieważ ja go do dziś rozprowadzam tylko przy pomocą dłoni. Wcieram go odrobinę i ta twarz wygląda lepiej, a jednak nie jest obciążona zbyt dużym makijażem. No i to ma też bardzo wysoki filtr przeciwsłoneczny, bo aż 42, więc jeżeli to jest w Rossmannie, to polecam. Jeśli chodzi o klasyczne podkłady, to tutaj ostatnio podkładem, który bardzo często używam, jeżeli decyduję się na podkład, to jest Bourjois Healthy Mix, stary, dobry, oklepany produkt. Ale pokazuję Wam go dlatego, bo mimo że jest stary, dobry, oklepany i wiecie, już była na niego moda, to ja go niedawno kupiłam z myślą właśnie o filmie, którego dalej nie nagrałam, test takich starych hitów YouTube'a. I zaczęłam go używać i jakby ponownie się w nim zakochałam, mimo że tak jak mówię, no oczywiście kiedyś też go używałam, więc może i Wam tą metodą przypomnę, że taki podkład istniał i że jest naprawdę fajny. Drugim takim podkładem również marki Bourjois mamy Always Fibrous, no, dalej mi się język plącze na tej nazwie. Podkład, na który był swego czasu hit i swego czasu giga kontrowersja, bo zawiera mikroplastik. Potem się okazało, że tak naprawdę to wszystko zawiera mikroplastik i prawie każdy podkład go także zawiera. Przypomnę, że jeżeli pierzecie polary albo inne łaszki, fatałaszki w pralce, to też uwalniacie mikroplastik, ale nie o tym. Zupełnie tutaj nie chcę, wiecie, iść w stronę kontrowersji. Jest to podkład ciężkawy, podkład, który jest takim zamiennikiem pseudo Estée Lauder Double Wear, czyli faktycznie będzie to bardzo dobry podkład na okres zimowy, ponieważ on wykazuje dużą trwałość. Dla mnie osobiście on sauté jest odrobinę przyciężki, natomiast kiedy go z czymś delikatniejszym rozmieszam, faktycznie uzyskuję taki efekt mocno trwałego makijażu, a tak jak mówię, w tym sezonie takim deszczowym, jesienno-zimowym, już nie wspominając o maskach i słuchajcie, żarty żartami, ale naprawdę uważam, że nie jest głupie nagrywanie filmów makijaż pod maseczkę, bo jeżeli ktoś pracuje gdzieś, ma kontakt z ludźmi i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony to w pracy też jest teraz w maseczce, tak? Dobra, nie idę już tą drogą. Bardzo dobry podkład. Stary, dobry również podkład, który myślę, że warto kupić Na promocji, no bo w regularnych cenach to te podkłady Bourjois są jakieś chore po prostu, wiecie, stawki. Tutaj jeszcze z podkładów przyniosłam dwa. Pierwszy to jest Bielenda z truskawą. To jest bardzo dobra propozycja. Przypomnę, że 01 jasny beż wcale nie jest super jasna. Natomiast jest to bardzo fajna propozycja podkładowa. Mi osobiście on się sprawdza cudownie, kiedy go z czymś mieszam, bo on jest dla mnie przyciemny. I na przykład tą metodą zużywam bez problemu podkład XX Revolution? Ten glow coś tam. Sam podkład mi się nie sprawdzał, a wymieszany z truskawą daje mi po prostu niesamowitą mieszankę. Tak samo truskawa się dobrze nadaje do tego Bourjois. Podkład ten kosztuje w cenie regularnej ile? 15 zł? Albo mniej. Więc nawet jak nie będzie go po prostu w promocji, to myślę, że ta cena już bez przesady jest ceną jak najbardziej wartą do zapłacenia za ten produkt. I ostatni produkt, który tutaj mam, bo nie wiem, chyba Bell już nie ma w tych Rossmannach. Ktoś, wydaje mi się, ostatnio pisał, że Bell się wycofuje. Ja naprawdę, słuchajcie, nie nadążam, a jeszcze mówię, co Rossmann to inaczej, a przez internety też jest jakaś ograniczona jakby dostępność tych kosmetyków. Christian Laurent Face Adapt, luksusowy podkład korygujący, dopasowujący się do cery. Ja w ogóle lubię podkłady tej marki. Christian Laurent to jest bodajże to samo co, no, poprosimy ostrość. To jest bodajże, kochani, to samo co Eveline Cosmetics. To jest chyba jeden ten sam producent. I one są zdecydowanie dla mnie na plus. Ten przyznaję się bez bicia, używałam bardzo dawno temu i dzisiaj po prostu dalej mam niepoukładane podkłady i niestety trochę, na przykład dzisiaj odnalazłam podkład, który tak bardzo kochałam, Bell Lift, a wiecie co, ostatnio tak myślałam, który ja podkład tak lubiłam? Nie mogłam go zlokalizować, no właśnie, nie mogłam, bo leżał na dnie. Historia mojego życia gratis w tymże filmie, Face Adapt, polecam. Dalej jak sobie tutaj patrzę, to mam płynny rozświetlacz marki Wibo Chrome Drops. To jest bardzo przyzwoity płynny rozświetlacz, nakładany w odpowiedni sposób, nie zniszczy nam makijażu. Dosyć intensywny błysk, dosyć również ciemnawy kolor, to warto sobie powiedzieć, ale daje naprawdę fajny efekt. I ja osobiście lubię, można oczywiście mieszać go z podkładem, można z siebie w ogóle zrobić, wiecie, tam na Edwarda ze Zmierzchu, czyli błyszczeć niczym diament w słońcu, co kto lubi. Naprawdę spoko, płynny rozświetlacz, tym bardziej jeżeli, wiecie, używamy czegoś takiego od święta, to po cholerę przepłacać, ten jest tani, no i będzie, mam nadzieję, jeszcze tańszy za chwilę. Co ja tutaj jeszcze przyniosłam? Aha, przyniosłam paletki. Przyniosłam, może Was zaskoczę, ale przyniosłam paletkę Lovely Miss Lily. To jest jedna z lepszych paletek marki Lovely, żeby nie powiedzieć najlepsza, która cały czas u mnie jest i po którą cały czas sięgam. Ona ma się, słuchajcie, naprawdę nijak do tych pozostałych paletek. Te pozostałe to był wyjątkowy a ta, po pierwsze, zobaczcie, jest bardzo spójnie skomponowana, jeśli chodzi o kolorystykę.
Był tutaj jakiś zamysł, te kolory naprawdę do siebie pasują, jest ich sporo, bez problemu możemy wymyślić jakiś makijaż, czy to makijaż bardziej dzienny, czy to makijaż bardziej wieczorowy, jakby wiecie, no totalnie, do wyboru, do koloru. Jakość cieni jest naprawdę ok. I uważam, że to jest bardzo jakby niedoceniona paletka właśnie marki Lovely, szczególnie, że tej marce no nieczęsto udaje się wyjść z czymś fajnym. Więc tym bardziej myślę, że na tej promocji fajny pomysł, żeby ją kupić, choćby ze względu na ten cień. On przypomina taki cień z Anastazji. I tutaj jest jeszcze kilka takich właśnie ładnych kolorów, choćby ten róż, ten taki ala piaskowy. One mają takie oryginalne naprawdę podtony. Nie jest to kolejna taka, wiecie, nie jest to paleta w stylu kopiuj wklej. No i kolejna paleta, którą chcę Wam polecić, to także nie jest paleta w stylu kopiuj wklej, to również stara, dobra, która na rynku jest już od dawien dawna, Eveline Sparkle. To jest paleta, która nadal podbija moje serce z racji tak naprawdę jednego koloru, choć cała paleta jest w porządku, ale tym wyjątkowym kolorem jest to złoto. To złoto jest no niesamowite, jest takie zielonkawe, jest wyjątkowe, naprawdę, jest to bardzo oryginalny cień. Ostatnio na imprezie przyszła moja koleżanka i ja mówię, co masz na oczach? Ona mówi, no zgadnij. Ja mówię, no nie wiem, nie? Ona mówi, no Eveline Sparkle. Oczywiście ode mnie. Pozdrawiam. No i ten cień po prostu wygląda pięknie. Wygląda pięknie roztarty, wygląda pięknie nałożony, bardziej na intensywnie. Jest cudny. Tutaj mamy również bardzo przyzwoity, jasny, beżowy cień, ale on wpada w takie podtony różowe. Trzy bardzo dobre również metaliki i bardzo dobre maty plastyczne. To jest tylko i wyłącznie kwestia jakby na ile nam pasuje ta kolorystyka. Ja korzystam z tej palety pod takim kątem właściwie jak z większości moich palet, czyli po prostu z pojedynczych cieni. Ja mówiłam Wam, że ja osobiście nigdy się nie maluję tylko jedną paletą, albo prawie nigdy, bo po to mam tyle palet i po to mam tyle cieni, żeby właśnie sobie mieszać. No i w przypadku tej palety ten brokacik miał sens, nie to w przypadku Wibo. I tutaj żadna pani z otwartą buzią nie wyskoczy. I jak jesteśmy przy marce Eveline Cosmetics, to od razu Wam powiem, że te czwóreczki, które wyglądają bardzo niepozornie, wyglądają trochę jak z lat 90., to też są bardzo fajne cienie, mają naprawdę dobrą jakość, łatwą pigmentację, oczywiście gdzieś te testy tych produktów były u mnie na kanale. Ja mam dwie chyba sobie zostawiłam, bo chyba wzięłam wszystkie stamtąd. Tutaj mamy takie fiolety. Myślę, że mówię, to wygląda tak trochę, kolokwialnie mówiąc, dziadowsko, ale wcale dziadowskie nie jest. I jakość tych cieni jest bardzo, bardzo fajna, ale taka naprawdę fajna, nie taka fajna, że o Jezu, dobra, weź coś wymyśl, wyjmij coś z tej szuflady i pokaż coś w filmie, żeby film był dłuższy, żeby móc wstawić więcej reklam. <laughs> Nie, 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 nie. Naprawdę, naprawdę te cienie są fajne. W ogóle jest dużo, powiem Wam, produktów marki Eveline Cosmetics, które ja bardzo lubię. Jakieś dostawałam paczki PR-owe i w związku z tym miałam okazję przetestować jeszcze więcej tych produktów, a potem stało się to, co się stało i paczki PR-owe zostały ograniczone, w tym ograniczono mnie.
Ale teraz nadal jak coś wychodzi nowego, to kupuję, to testuję, bo ja naprawdę bardzo lubię tą markę. Po pierwsze tusze do rzęs. I to tak naprawdę prawie każdy tusz Eveline Cosmetics jest lepszy lub gorszy, ale jest zazwyczaj po prostu dobry. Ja aktualnie na przykład kocham ten Extra Lashes, ja go używam do malowania moich sztucznych rzęs, ponieważ ja nie maluję swoich naturalnych, maluję potem jedne i drugie jakby razem sklejając je. I to jest tusz, to Wam pokażę, może czekajcie, z taką bardzo dużą szczotą. Moim zdaniem on będzie się nadawał dla bardzo długich rzęs, bo myślę, że przy krótszych rzęsach to będzie jedna wielka sklejka. Ale przy długich rzęsach może dać naprawdę spektakularny efekt. Bardzo fajnie przede wszystkim pogrubia. Dalej tusz, który ładnie rozczesuje i podkręca, to jest Volume and Care Ultimate Mascara Lashes. I to jest tusz świetny również dla krótkich rzęs. Ja sama go kupiłam w zeszłym roku mojej mamie na gwiazdkę. Znaczy kupiłam jej dwa z Eveline, ten i jeszcze jeden. I wiecie, i ona się chyba spodziewała, że jej kupię nie wiadomo jaki, ale powiedziała, że chce dobry tusz. I autentyk kupiłam mamie po prostu tusz z Eveline, wiecie, za tam 12 zł, bo uważam, że na jej rzęsy, właściwie nie wiem, jakie się sprawdza, nomen omen. Uważam, że na jej rzęsy właśnie ten tusz powinien być idealny. Moja mama ma bardzo krótkie rzęsy i całe życie miała liche, a później jeszcze po chemioterapii nigdy jej one nie odrosły prawidłowo. Dalej mamy mój ukochany Big Volume Bang. To jest również tusz, tak jak te dwa pozostałe, które widzicie, które ja sobie odkupuję i to jest z kolei świetny tusz do rozczesywania. Ja go zawsze traktuję jako tak zwany drugi tusz i tusz do dolnych rzęs, bo on wspaniale Wam rozczesze rzęsy. Efekt on sauté na moich rzęsach daje bardzo lichy, bo on je, mówię, bardzo ładnie wydłuża, rozdziela, ale ni cholery nie pogrubia, ani nie podkręca. Natomiast do rozczesywania jest mistrzowski. Ja również podobną, wiecie, to co robię z paletkami, to samo robię z tuszami. Ja nigdy nie używam jednego tuszu. Nawet jak mam doklejone sztuczne rzęsy, to używam ich trzech. No i marka Eveline Cosmetics to również bardzo fajne produkty do ust. Tutaj jakoś randomowo wzięłam jakiś lip maximizer i jakiś, nie wiem co, Glow Up, Extreme Shine Lip Gloss. Ja bardzo lubię te błyszczyki. Te błyszczyki, te pomadeczki i tak dalej. Fakt faktem, mam ich bardzo dużo <laughs> właśnie z owych paczek PR-owych. No nie mam z żadnej marki tyle tego rodzaju produktów właśnie co z Eveline i może dlatego też tak bardzo je lubię, bo po prostu tyle ich mam, ale są przyzwoite. Wiecie, no to i tak ja zjadam wszystko. Ja zjadam nawet pomadki, które się u innych nie zjadają, u mnie się bardzo szybko zjadają, jeszcze tak nieestetycznie od środka ust. No nieładnie, nieładnie, ja mam małe usta, utraconą tutaj pigmentację na krawędziach i jeszcze te zjadające się pomadki i malowanie ust nie jest moją ulubioną czynnością. No te błyszczyki to ja zjadam tak mniej więcej w No czasem, słuchajcie, 10 minut. Czasem 10, czasem 20, widzę nawet po nagraniu filmu, jak coś nakładam do ust, kończy się film, a ja nie mam już nic na ustach. No więc, ale jeżeli lubicie tego rodzaju produkty, to naprawdę polecam. I przyniosłam tu jeszcze taką tą moją ulubioną śmierdzącą pomadkę z Lovely. To jest Summer Nude Plumping Lip Gloss. Ja ją mam w kolorze 3. Czy ona dalej śmierdzi? Śmierdzi. Ona, nie potrafię Wam opisać tego zapachu, jest jakiś mocno syntetyczny, ale to jest coś bardzo fajnego, bo to jest fajna konkurencja właśnie dla tych lip lacquer z Eveline Cosmetics, bo to zostaje trochę na dłużej. Trochę nawilża, ale ma więcej w sobie koloru i zostaje na dłużej na ustach i ja to naprawdę bardzo lubię, mimo że ten zapach mi zupełnie nie odpowiada tego produktu. Jeżeli Wam za bardzo czymś macham i ktoś nie chce mnie słuchać tak od dechy do dechy i nie załapał, o czym ja mówię, to dajcie znać, to ja Wam napiszę, o czym ja mówię. I ostatnia rzecz to eyeliner, także Eveline Cosmetics Precise Brush Liner. Przyznaję się bez bicia, ja wróciłam do Kat Von D, jednak przy codziennym malowaniu kreski ja muszę mieć Kat Von D, bo on stawia większy opór przy robieniu tej kreski, ten stawia mniejszy. Właśnie jest ten nowy eyeliner, ale on jest z Eveline, on jest z Eveline chyba, nie? Muszę go kupić, tylko jak robiłam zakupy, to go jeszcze nigdzie nie było. I ten to jest taki hit trochę internetu, tani, dobry, tylko tyle, że on, mówię, stawia mniejszy opór, to znaczy więcej jakby tuszu się wydobywa na tą końcówkę. Tak samo jak z długopisami, jak czasem piszemy, to możemy napisać precyzyjnie, bo jakby długopis stawia opór. A jeżeli długopis nie stawia oporu, to jakby tak sunie nam masełkowato po kartce, no to wtedy trudniej się ładnie pisze, przynajmniej mi. Kochani, i ja skończyłam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli chcecie mi poprawić nastrój, humor i w ogóle, to gorąco Was zachęcam do zostawienia kciuka do góry, do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie czynicie. Zapraszam Was do kolejnych filmów. Dajcie mi koniecznie znać, proszę, co kupiłyście, jeszcze raz. Dajcie mi proszę <laughs> koniecznie znać, co planujecie kupić na tej promocji. Może macie coś do polecenia, może na coś chcecie mnie namówić, abym i ja coś kupiła. Chętnie z takich rekomendacji skorzystam. Dzięki serdeczne, do zobaczenia, trzymajcie się, buziaki, pa pa!